To już pora na Wigilię, to już czas. A tu jeszcze kogoś nie ma pośród nas. A tu jeszcze ktoś ma przyjść, bo przy stole wolne miejsce czeka dziś. A tu jeszcze ktoś ma przyjść, bo przy stole wolne miejsce czeka dziś.
Pragnę wszystkich serdecznie powitać na tym szczególnym spotkaniu. Przede wszystkim pragnę podziękować za przyjęcie zaproszenia i tak liczne przybycie. Państwa obecność utwierdza mnie w głębokim przekonaniu, że są takie chwile, gdzie chcemy być razem, w których chcemy przeżywać wspólnie w gronie przyjaciół i ludzi, z którymi na co dzień próbujemy tworzyć lepszy świat. Wspólnie dlatego, bo suma tych przeżyć to więcej niż indywidualne doznania każdego z nas. Życie toczy się w jakimś sensie w sposób cykliczny. Z jednej strony wiodąc nas cały czas w nieznane, z drugiej stale powtarza wyuczone, dobrze opanowane czynności. I choć wydawałoby się, że nic z nich nie powinno nas zaskoczyć czy zadziwić, to zawsze z taką samą dziecięcą, niezaspokojoną ciekawością, niespełnioną nadzieją wyczekujemy na powtórzenie się niektórych z tych cyklicznych wydarzeń. Jednym z najważniejszych takich momentów jest w polskiej tradycji Wigilia i następujące po nich święta Bożego Narodzenia. To wyjątkowy okres, między innymi dlatego, że daje możliwość zatrzymania się na chwilę w pędzie codzienności, pozwalając w gronie przyjaciół i z rodziną spędzić wiele magicznych chwil. Również dlatego, że są okresem refleksji nad mijającym rokiem i planowania celów roku kolejnego. To w tym okresie najbardziej marzymy i mamy najwięcej nadziei. Święta obfitują w suto zastawione stoły, w choinki mieniące się blaskiem pierwszej gwiazdki i w kolorowe prezenty, na które nie tylko dzieci czekają. Jednym słowem to czas magii, mistycyzmu i spokoju. I tego właśnie pragnę Państwu życzyć. Odrobiny magii, dzięki której naznaczone szarością codzienności dni ubarwią się miłością I gwarem najbliższych, odrobiny mistycyzmu, który sprawi, że dotkniemy największych tajemnic istnienia. Rzeczy niemożliwe wydadzą się możliwe, rzeczy drobne i przyziemne staną się ważne, a przeszkody ulotnią w błogim zapomnieniu. I wreszcie życzę Państwu odrobiny spokoju i zatrzymania się w poczuciu przeświadczenia, że w naszej pracy i w życiu osobistym zrobiliśmy wszystko, co mogliśmy najlepiej i że kolejny 2013 rok przyniesie nam wiele dobrego. Kochani, życzę wszystkim, aby te święta i ten świat były dla nas jak najlepsze, pełne zdrowia, radości, poczucia spełnienia. Wszystkiego dobrego.
Po raz pierwszy tutaj przed Państwem staję, nie jako prorektor, miałem tą przyjemność i zaszczyt przez 4 lata, czy dziekan, miałem tą przyjemność przez 3 lata, ale staję przed Państwem jako rektor Uniwersytetu Jagiellońskiego. Szanowni Państwo, z całego serca życzę Państwu wszystkiego najlepszego. Zdrowych, spokojnych, uśmiechniętych świąt Bożego Narodzenia. Wszelkiej pomyślności w nowym roku.
Wychwalajmy Boga, dziękujmy Mu za to, że tej nocy narodzin zesłał na świat swojego Syna umiłowanego. Błagajmy Boga o błogosławieństwo, żebyśmy w duchu miłości potrafili dzielić się tym tajemniczym, misteryjnym skarbem. W duchu miłości dzielili się opłatkiem.